Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie. Nagramy coś. Dam tym dzikusom. Trochę im tu sprzątałem na podwórku. Się wściekają teraz. Nie wiedzą, co się dzieje. Trochę im soli tutaj uskrobałem, żeby się tak nie mordowały. I wysiałem im buraczki. Dam, zobaczymy, co to się będzie działo. Czy będą jadły, czy nie. O. O. I można posiedzieć. Człowiek popracował, to teraz chwila relaksu, nie? Kąpiel też dostały, na razie nie będą korzystać. Dupska głodne, to trzeba wsuwać, nie? Te kebaby dla gołębi. Co wam tu opowiedzieć? Byłem w Mar- w Markuszowie na targu, ale to tak bardziej turystycznie. No sprzedałem dwa młode, tam mi nie zależało, astrachańskie. Ósme już w tym roku. A tak, żeby coś kupić, to nie było. Za późno się obudziłem, bo miał być Adaś z Lublina, z kanału Ściana Wschodnia. Niestety go nie było, a tak to bym coś nagrał, a zanim się ocknąłem, że go nie będzie czy coś, to ludzie się rozjeżdżali. Zresztą nie było nic ciekawego, takiego godnego zawieszenia oka, że tak powiem.
No. Lęgi w toku jeszcze. Ja nie kończę jeszcze lęgów. Na pewno lipiec. Ale około pierwszego lipca barber wjeżdża i robi tu porządek. Żeby wszystko jeszcze kawałek wakacji wyglądało ładnie, nie? Mhm. No, towarzystwo się rozdzieliło. Część sól dziobie, brakuje im. Zobaczymy, jak te buraczki będą wciągać. Jutro po nocce jak wrócę, to nagram wam, bo teraz ciężko było złapać. Złapię jakieś koczki i się nagra w wolierce. W niedzielę jadę do Zwolenia. Muszę obrączek dokupić, już nie mam. Ósemeczek. A inne też mi się kończą, także muszę coś dokupić.
No, poczekam na nie, na kąpiel. Was już nie będę zanudzał. Tak, i tak sobie dziobią. No, taki pokaz. No, zobaczymy jak, czy buraczkami się zainteresują, czy nie. Także nie przedłużam i co? Do następnego. Trzymajcie się, cześć.